Z tej strony Kaziorsky i dzisiaj w ramach serii Klasyczna Piątka pokażę Wam już przedostatnią część z tej właśnie części, gdzie ukazuję 5 najłatwiejszych moim zdaniem państw do zagrania na początek na każdym kontynencie w Age of History 2. Ostatnim będzie Ameryka Południowa. I tutaj jeszcze tak powiem, że do te państwa Ameryki Środkowej i Karaiby zaliczają się do Ameryki Południowej. Więc zaczynamy. Na miejscu piątym jest Kolumbia. Dla mnie to państwo jest bardzo dobre i przyjemne do zagrania, ponieważ jest dosyć silne, chociaż nie jest najsilniejsze z tej Ameryki, ale ma świetne miejsce do rozwoju. Pokroju taki Ekwador, który sam w sobie jest świetnym państwem do rozwoju w Ameryce, to jeszcze może coś podbić w Karaibach, czy też na Ameryce Środkowej, co czyni je bardzo dobrym. Uważać to jest trochę państwie jest bez Peru, Brazylia czy też Wenezuela. Ale jednak jest to dobre państwo na początek, chociaż trzeba trochę uważać. Na miejscu czwartym jest Chile. Państwo dosyć trudne, a zarazem łatwe. Państwo siłowo nieco słabsze od Kolumbii, ale wciąż potężne. Chociaż to jest... O, dałem to państwo na tym miejscu, ponieważ przez ułożenie, choć wbrew pozorom może jest bardzo złe pod względem prowincjowym do obrony, przez to, że ma zazwyczaj jedno-dwuprowincjowe grubości, ale przez to, że może sobie podbić Boliwię, to dostanie trochę siły. Jest też Paragwaj. Ale nawet nie licząc tego, wziąłem to państwo pod uwagę, ponieważ jeśli dobrze wyczuje moment, albo dobrze się trafi scenariusz, może wykorzystać wojnę w którejś z tych państw, a na pewno będzie któreś z Peru albo Argentyna toczyło wojnę z Brazylią, co może bez problemu wykorzystać i łatwo przepłynąć armię dzięki tej jednoprowincjowej budowie. Na miejscu trzecim jest Peru. Peru jest bardzo dobrym państwem, które ma dobre prowincje pod względem przyrostu naturalnego, jak i budowy w sensie gór i wzgórz, które są świetnym pod obronę. To państwo jako sobie zaludnienie, chociaż nie jest jakoś wybitne, bo jest zbliżone do tego, który kolumbijskiego jest trochę zbliżone, chociaż ma znacznie mniejsze, to choć wybitne nie jest, to jest wystarczające, żeby być bardzo potężnym państwem. Jest tu tak naprawdę każdą stronę, którą się obierze <clears throat> na walkę, jest świetnym pomysłem, bo taki Ekwador czy Kolumbia są słabsze, co jest dobrym momentem, bo te państwa są też dobre, zaopatrzone w ekonomię. Populacja może mniej, ale też Chile czy też Boliwia. Jedyne, czego się bać, to Brazylia. A jednak Brazylia nie jest też taka nie do ruszenia. Więc jest to świetne państwo na początek, bo ma bardzo dobrą infrastrukturę i nie ma zbyt wiele zagrożeń. Na miejscu drugim Argentyna. Jest to państwo dosyć ułożone też wygodnie, bo jeśli by się na początku podbiło takie Chile, to nie jest o jeden front mniej trzeba się martwić, co czyni to naprawdę ułatwiającym. Ma też państwa pokroju Urugwaju czy Paragwaju, które są też dobrym państwami na rozwój. Urugwaj jest w moim odczuciu lepszym na rozwój, bo ma bardzo dobre miasto, którym jest Montevideo, a także jest nieco silniejsze. Więc jest to bardzo dobre pod rozwój. Jedyne, czego się bać, to tak samo Brazylia. Ale tak naprawdę Brazylia nie podbije tak w 3 sekundy Argentyny i wojna może trwać wystarczająco długo, żeby doczekać się wsparcia. To jest też bardzo dobre. A nie trzeba wiele podbić, by stać się silniejszym od brazylijskiego kolosa. <clears throat> No i na miejscu pierwszym nie kto inny jak Brazylia. Jest to największe państwo tutaj w Ameryce Północnej, Południowej, przepraszam. W Ameryce Południowej, więc najsilniejsze. Ma tak naprawdę każdą stronę do wyboru, którą pójdzie. Jedyne, czego może się obawiać, jest to Ameryka, Stany Zjednoczone, które są dosyć silne, a tak samo Meksyk może sprawić dużo problemów, bo jednak jest silniejszy, a to może być też problematyczne, gdy się on wzmocni. Ale gdzie nie pójdzie, stanie się silny. Tylko na początek trzeba też uważać na Argentynę, chociaż też nie przedługo, bo wystarczy jedno państwo przynajmniej podbić, nie licząc tych tutaj. To jedno państwo wystarczy podbić jakieś i jest Argentyna już łatwym celem. Nie ma też daleko do takiej Afryki, co też może być powodem do podbicia go.
Więc tak się prezentuje moja piątka państw Ameryki Południowej. A w następnym filmiku pojawił się 5 i ostatnia piątka państw do Ameryki Północnej. I zapraszam Was do subskrypcji, bo naprawdę niewiele nam brakuje do dobicia 50, a po 50, na 50 subskrypcji pojawi się pewnego rodzaju special. Ja się z Wami żegnam. Pa, pa.